Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Angelika Kargulewicz i dzisiaj chciałabym Państwu powiedzieć z punktu widzenia dietetyka klinicznego o produktach, które mogą utrudniać proces leczenia otyłości, proces redukcji masy ciała. Bardzo często sięgamy po różne produkty spożywcze z uwagi na ich właściwości reologiczne, taką chrupiącą strukturę, przyjemność, która towarzyszy konsumpcji tego typu pokarmów, ale nadmierna konsumpcja, codzienna rutyna dotycząca wyboru tych produktów, no niestety może skończyć się nadprogramowymi kilogramami. I wśród pierwszej grupy produktów, o której chciałabym powiedzieć, to są produkty poddawane różnego rodzaju obróbce termicznej. Mam na myśli na przykład frytki i chipsy. O ile produkt wyjściowy, z którego powstają te rodzaje produktów, no nie jest problematyczny, mam na myśli ziemniak, chociaż w dobie, że tak powiem, internetu i w opinii publicznej często owiany jest złą sławą, ale nic bardziej mylnego. Taki ziemniak ugotowany na przykład w mundurkach, czy też ugotowany na parze, on tak naprawdę charakteryzuje się niską wartością energetyczną i też nie powoduje nagłych wzrostów stężenia glukozy w surowicy krwi, ma wysoki indeks sytości, czyli faktycznie jak zjemy takiego ziemniaka, czujemy duże wypełnienie w przewodzie pokarmowym, ale nie jest to jednoznaczne z dużą ilością kilokalorii. Sytuacja zmienia się diametralnie, jeżeli taki ziemniak poddajemy procesowi formowania, krojenia, a tym bardziej obróbce termicznej z użyciem dużej ilości tłuszczu. I taki produkt już niestety nie będzie mieć takich samych właściwości, mianowicie będzie produktem tuczącym. Ponadto też poddawanie tego rodzaju produktów w wysokiej obróbce termicznej, w wysokiej temperaturze będzie powodowało na przykład powstawanie toksycznego akryloamidu, który również negatywnie będzie wpływał na nasze zdrowie. Tak więc chipsy i frytki w diecie redukującej masę ciała bo powinny być diametralnie ograniczone. I oczywiście mówiąc o takich przekąskach, snack products, no to chcielibyśmy, żeby mieć produkt zastępczy i w tej sytuacji z pomocą przyjdą nam produkty o wysokiej zawartości białka, zawierające w swoim składzie błonnik pokarmowy, łuskę, które będą stabilizowały glikemię po spożyciu i będą wpływały na dłuższe odczucie sytości po spożyciu tego rodzaju produktu spożywczego. Jak pokazują badania, lepszą opcją na przekąskę aniżeli frytki czy też chipsy, chrupki wszelkiego rodzaju będzie na przykład spożycie wysokobiałkowego jogurtu naturalnego z dodatkiem na przykład migdałów, orzechów. Jak pokazują badania, nawet suszone śliwki, pomimo tego, że spożycie tych śliwek jest skojarzone ze smakiem słodkim, ale takie suszone śliwki dodane do przekąski będą wpływały w mniejszym stopniu na chęć sięgania następczo po kolejne produkty. I na pewno nie przełoży się to na dodatni bilans energetyczny, oczywiście jeżeli będziemy spożywali to w ilościach racjonalnych. Też jak pokazują badania, Lepszym pomysłem na przekąskę aniżeli chrupiące chipsy będzie sięgnięcie po na przykład małą miseczkę niskotłuszczowego popcornu. Jak pokazują badania, spożycie tego popcornu w mniejszym stopniu będzie wpływało na sięganie po kolejne wysokokaloryczne przekąski. Tak więc słowo klucz, zadbanie o tą matrycę pokarmową, o takie dodatki, które są w produktach spożywczych, też w produktach spożywczych funkcjonalnych, na przykład dodatek beta-glukanów lub fruktooligosacharydów, czyli frakcji błonnika, która obniża niejako pik glukozy po spożyciu wysokowęglowodanowych produktów. Kolejna grupa produktów, które mogą utrudniać osiągnięcie wymarzonej sylwetki, to również ciasta, ciasteczka, paluszki, po które sięgamy często. Generalnie produkty, które oprócz tego, że zawierają węglowodany, bardzo często charakteryzują się wysoką zawartością tłuszczu. I tutaj też ciasta domowe typu ciasto kruche z dużą ilością masła, tłuszczu wszelkiego rodzaju, ciasta francuskie, faworki, pączki. Jeżeli będzie spożywanie ich codzienną rutyną, niestety finalnie może też prowadzić do nadprogramowych kilogramów. W kwestii racjonalnego żywienia tak naprawdę liczy się kwestia takiego umiarkowania zasady złotego środka. O ile te produkty są spożywane rekreacyjnie, nie okazjonalnie, nie powinno być większego problemu. Aczkolwiek często też ta duża ilość cukru w tego typu produktach może powodować delikatny efekt uzależnienia. W sensie, jeżeli sięgamy na co dzień, może stać się to naszym przyzwyczajeniem i każdego dnia będziemy wręcz pragnęli spożywać tego typu produkty. Tak więc często najlepszą zasadą jest po prostu maksymalne ograniczenie, ale zastąpienie tego wartościowym produktem, przykładowo wspomniane orzechy w połączeniu z suszonym owocem, dodatkiem bogatobiałkowego produktu typu na przykład jogurt czy też skyr, będzie dobrym zamiennikiem. Kolejna grupa produktów, które również mogą utrudniać osiągnięcie wymarzonej sylwetki, redukcję zbędnych kilogramów, to wszelkiego rodzaju desery, jogurty pitne, często z dodatkową ilością cukru, syropu glukozowo-fruktozowego, co jest problematyczne. Często wartość energetyczna takiego typu produktu wyrażana w 100 gramach. My często interpretujemy, że 100 gramów no to odpowiada spożyciu tego całego produktu. De facto powinniśmy sobie przeliczyć, bo jeżeli opakowanie waży 330 ml, czy też 400 na przykład gramów, no to powinniśmy oczywiście odpowiednio pomnożyć tą wartość kaloryczną i często wartość kaloryczna takiego produktu to jest 300-400 kilokalorii, a zawartość cukru to nierzadko jest to nawet 40 do 50 gramów właśnie na porcję wspomnianego jogurtu pitnego, deseru owocowego czy jakiegokolwiek produktu właśnie bazującego na różnych dodatkach.
Problem jest właśnie z dodanymi cukrami, które przez producenta dodawane są zewnętrznie. Mam na myśli glukoza, fruktoza, sacharoza, ale też jeszcze inne zamienniki cukru, takie jak na przykład syrop glukozowo-fruktozowy. Problem jest taki, że te produkty często wpływają finalnie na podwyższenie stężenia trójglicerydów w surowicy krwi, co przekłada się też na większą syntezę tkanki tłuszczowej w organizmie i nie bez powodu mówi się o epidemii otyłości, cukrzycy typu drugiego, insulinoporności i nawet niealkoholowej stłuszczeniowej choroby wątroby właśnie na skutek spożywania tego rodzaju produktów. Nawet, drodzy Państwo, kwestia przygotowania domowego koktajlu. Lubimy czasami spożyć przykładowo napój roślinny zmiksowany z owocami, płatkami, czasami owsianymi, ziarnami. Jest to bardzo fajny pomysł na słodką przekąskę. Niemniej jednak osoby borykające się z nadmierną masą ciała i które dążą do tego, żeby ograniczyć swój apetyt, ponieważ prezentują na co dzień wzmożoną chęć sięgania po kolejne posiłki, to też lepiej byłoby taki zestaw produktów spożyć w sensie bez zmiksowania, bo jak się okazuje, jeżeli dodamy na przykład do owoców jogurt naturalny, ziarna w całości, orzechy w całości, nie zmiksujemy tego posiłku, to też nasz organizm będzie potrzebował włożyć większą pracę w rozdrobnienie, przygotowanie tego produktu do dalszego, że tak powiem, wchłaniania składników pokarmowych. Tak więc jeżeli mamy problem z niepohamowanym apetytem, lepiej spożywać tego typu produkty osobno. Kolejna grupa produktów, które wpływają na przyrost kilogramów, jeżeli są spożywane systematycznie w rutynie dnia codziennego, to na pewno też napoje typu soft drink dosładzane. Często zawartość cukru w 100 ml takiego napoju soft drink, napoje owocowe, różnego rodzaju napoje słodkie, to jest 10 do 20 gramów w 100 ml. Czyli pijąc codziennie nawet taką butelkę, dajmy na to, jak jeżeli sobie przeliczymy, są to niebagatelne ilości cukru dostarczanego do naszego organizmu. Jeżeli tego nie wybiegamy, nie spalimy w aktywności fizycznej, bardzo prawdopodobne, że metabolicznie przekształci się to w nadmiar tkanki tłuszczowej. Tak więc lepiej zamiennie pić po prostu czystą wodę, a zamiast tego bolusu energetycznego w postaci cukru dostarczyć wartościowy produkt spożywczy, chociażby owoce. Dlaczego? Ponieważ często jemy owoce z uwagi na ich wysoki potencjał antyoksydacyjny. I to jest prawda. Owoce prezentują taki potencjał antyoksydacyjny. Ale jak pokazują badania, jeżeli do napoju owocowego dodamy cukry, to diametralnie ten potencjał antyoksydacyjny ulega obniżeniu. Tak więc lepiej po prostu sięgnąć po czysty owoc w postaci nieprzetworzonej, aniżeli dosładzane dosładzane napoje. I nawet rozpatrując kwestię soku świeżo wyciskanego, oczywiście jest to produkt, który nie jest dla nas toksyczny, tak? Niemniej jednak, jeżeli mówimy o kwestii sytości, to spożycie świeżo wyciskanego soku, dajmy na to z pomarańczy, na pewno metabolicznie wpłynie bardziej negatywnie w kontekście chęci utrzymania prawidłowej masy ciała. Dlaczego? Ponieważ żeby uzyskać szklankę świeżo wyciskanego soku z pomarańczy, potrzebujemy około 3 owoców, 3 pomarańczy. I de facto do tej szklanki idzie duża ilość cukru. Pozbawiamy ten produkt błonnika pokarmowego, a ten błonnik pokarmowy odgrywa bardzo ważną rolę w sytości, w utrzymywaniu stężenia glikemii na odpowiednim poziomie i chroni nas przed takim kompulsywnym sięganiem po kolejne produkty. Tak więc im mniejszy stopień przetworzenia de facto, tym lepszy wpływ na organizm i w sumie większość produktów w takiej diecie w celu redukcji masy ciała powinna być spożywana w postaci nieprzetworzonej. Kolejna grupa produktów, na które chciałabym zwrócić uwagę, po które często sięgamy w nadziei ograniczenia ilości spożywanego cukru, kilokalorii, to na przykład są dżemy niskosłodzone. I tutaj warto być świadomym konsumentem, zweryfikować skład na etykiecie, czy faktycznie producent zamiast na przykład cukru nie dodał tam czasami syropu glukozowo-fruktozowego, bo de facto zawartość cukru będzie niższa, ale w to miejsce przychodzi syrop glukozowo-fruktozowy, który podwyższa stężenie trójglicerydów i znowuż finalnie w nadmiarze może prowadzić do kumulowania tkanki tłuszczowej w organizmie, czyli będzie uniemożliwiał nam osiąganie tych pozytywnych, pożądanych przez nas celów w postaci redukcji kilogramów. Podobna sytuacja, jeżeli chodzi o dostarczanie takich ukrytych kilokalorii, będzie dotyczyła na przykład serów topionych, serów śmietankowych, które często pacjenci używają do na przykład smarowania pieczywa albo innych różnych produktów spożywczych. Trójkącik topionego sera to około 60 kilokalorii. Z kolei łyżka kremowego serka śmietankowego to też jest około 50 kilokalorii. Jeżeli spożywamy kilka kromek takiego pieczywa w ciągu dnia, to możemy sobie odpowiednio też przeliczyć na łyżki, trójkąciki takiego sera, ile dodatkowo kilokalorii spożywamy. Jeżeli znowuż ta sytuacja ma charakter powtarzalny, to codzienna nawet nadwyżka 200-300 kilokalorii dziennie, jeżeli to sumujemy w okresie miesięcznym, będzie przekładała się na nadwyżkę kilokalorii. Oczywiście też kwestia jakości tego tłuszczu, bo często serki, dodatki, serki kremowe, przetworzone, termizowane, no niestety zawierają niekorzystne kwasy tłuszczowe. Oczywiście zamienna opcja, lepiej użyć oliwę z oliwek lub też oleje roślinne, którymi skropimy pieczywo. Oczywiście to też będzie ilość kilokalorii dostarczana w takiej dozie dodatku do finalnego produktu, aczkolwiek będzie to tłuszcz o wysokiej wartości odżywczej, nienasycone kwasy tłuszczowe, które wręcz mogą wspierać nas w celu, którym jest redukcja nadprogramowych kilogramów.
Kolejnym produktem, na który chciałabym zwrócić uwagę, który jest również lubiany, tym bardziej w kuchni azjatyckiej, często również przygotowywany przez naszych polskich pacjentów, to jest na przykład makaron ryżowy. I tutaj sytuacja wygląda w ten sposób, że tak naprawdę wartość energetyczna takiego makaronu jest, można powiedzieć, że zbliżona do wartości energetycznej na przykład makaronu pełnoziarnistego razowego. Różnica będzie oscylowała wokół 10 do 20 kilokalorii, czyli tak naprawdę niedużo. Aczkolwiek jeżeli zwrócimy uwagę na skład takiego makaronu ryżowego, to zawartość błonnika pokarmowego często jest zerowa. I znowuż efekt indeksu sytości wypełnienia przewodu pokarmowego, spożywanie nagminnie tego typu produktów może powodować dodatkowe ilości spożywanych innych pokarmów z uwagi na ten niski efekt sycenia. Tak więc wybierając makaron jako takie urozmaicenie codziennego jadłospisu, warto zwrócić uwagę, żeby też były to makarony, które charakteryzują się wyższą zawartością błonnika, który da nam ten pożądany efekt sytości. Kolejny produkt, który nie jest pożądany w diecie redukującej masę ciała, to białe, jasne pieczywo, często oczyszczone, bardzo smaczne, pacjenci też uwielbiają, idealnie się sprawdza w diecie lekkostrawnej, ale jeżeli naszym celem jest redukcja nadmiernych kilogramów, to niestety to pieczywo jasne będzie wpływało na większe odczucie apetytu, czyli po spożyciu takiej kromki pieczywa bardzo często będziemy mieć ochotę na kolejną i kolejną, dlatego że jest tam za mało włókna pokarmowego, który finalnie miałby sycić, ma dawać odczucie sytości do naszego układu nerwowego, a niestety w takiej sytuacji to prawdopodobieństwo będzie niższe. Podobna sytuacja dotyczy kolejnego produktu, o którym chciałam powiedzieć, który może utrudniać osiąganie pożądanych rezultatów, to wafle ryżowe, często lubiane przez kobiety w myśl ich percepcji, postrzegane jako produkt dietetyczny. No niemniej jednak takie wafle ryżowe również charakteryzują się wysoką ilością, wysoką zawartością węglowodanów oczyszczonych. Nawet w diecie cukrzyka taki jeden wafel ryżowy to około jeden wymiennik węglowodanowy. I często konsumpcja nie kończy się na jednym waflu ryżowym, tylko <laughs> sięgamy po kolejne. Dlaczego taka sytuacja ma miejsce? Właśnie wynika to z niskiego też indeksu sytości. Tak więc lepiej spożyć kromkę pełnowartościowego pieczywa razowego, bazującego na podstawowych składnikach, aniżeli sięgać kompulsywnie po kolejne porcje wafli ryżowych. Dodatkowo te wafle ryżowe w wyniku procesu obróbki będą zawierały większe ilości na przykład zaawansowanych końcowych produktów glikacji, co uszkadza śródbłonek naczyniowy, nasila intensywność procesów prooksydacyjnych, prozapalnych, tak więc też w kontekście naszego całego zdrowia, no nie będzie to produkt pożądany. Lepiej spożyć ugotowany ryż, aniżeli sięgać po przetworzone produkty ryżowe.
Problematyczne w codziennym przygotowaniu posiłków może być również stosowanie tłuszczów na oko. Dlaczego? Często uważamy, że oczywiście oliwa z oliwek jest wartościowym tłuszczem, ale przygotowując wartościową sałatkę i lejąc po tej sałatce oliwę z oliwek na oko, możemy bardzo często przeszacować ilość, która powinna być użyta do tej zdrowej sałatki. Mianowicie łyżka oliwy z oliwek to jest około 100 kilokalorii. Tak więc przygotowując taki posiłek, oczywiście bardzo wartościowy w codziennym swoim rozkładzie dnia, jeżeli chcemy zrzucić nadprogramowe kilogramy, lepiej odmierzać taki tłuszcz łyżkami. Wtedy mamy też świadomość, że nie damy, dajmy na to 4 łyżek oliwy z oliwek, co jest odpowiednikiem około 400 kilokalorii, a dostarczymy przykładowo tą jedną pożądaną łyżkę, która wpłynie też korzystnie na przyswajanie na przykład witamin rozpuszczalnych w tłuszczach zawartych w warzywnej sałatce. Podobna sytuacja ma miejsce, jeżeli mówimy o maśle orzechowym, czy też pasta orzechowa. Oczywiście jest to wartościowy produkt spożywczy, jeżeli jest przygotowane ze stuprocentowej zawartości orzechów, ale zwróćcie Państwo uwagę, że w takiej łyżce masła orzechowego około 25 gramów jest aż 170 kilokalorii. Jeżeli bardzo lubimy masło orzechowe i stosujemy je bez ograniczeń do owsianki, do warzyw czasami jako taki dip, to też zwróćmy na to uwagę, żeby te ilości były racjonalne i żeby dodatkowo nie przysparzać sobie dodatniego bilansu energetycznego, stosując te produkty w nieograniczonych ilościach. Kolejną grupą produktów, która może utrudniać zrzucenie nadprogramowych kilogramów, to picie alkoholu. I w szczególności bym chciała zwrócić uwagę na problem, który często dotyczy pacjentów, mianowicie postrzeganie piwa jako napoju o małej ilości, o małej zawartości alkoholu, który możemy spożywać jak taki dodatkowy sok. Jak się okazuje, spożywanie takiego piwa w ilości co najmniej pół litra dziennie jako element codziennego jadłospisu, a nawet większej ilości, może przyczynić się do nadprogramowych kilogramów, bo niestety spożycie tego piwa będzie wpływało na spadki stężenia następczo glukozy w surowicy krwi, hiperinsulinizm i chęć sięgania po kolejne produkty. Też spożycie alkoholu często koreluje z apetytem na wysokokaloryczne, przetworzone, chrupiące produkty spożywcze, a to będzie wrogiem w osiągnięciu wymarzonej sylwetki. Tak więc alkohol w umiarze, spożywany okazjonalnie i też na pewno nie jako codzienna rutyna. Jedzenie na mieście, jedzenie w restauracjach jako kolejny element, który może oddalić nas od wizji wymarzonej sylwetki. Mianowicie jedzenie na mieście oczywiście jako rekreacyjne spożywanie powiedzmy posiłków jak najbardziej jest dozwolone, aczkolwiek jeżeli będziemy się stołować na mieście każdego dnia, gdzie zwraca się uwagę w takich miejscach głównie na smakowitość, połączenie cukru z tłuszczem, to niestety nasza sylwetka może na tym ucierpieć. Tak więc jedzenie na mieście jako okazjonalne spożycie posiłku jak najbardziej, ale na co dzień przygotowanie domowych produktów będzie bardzo mile widziane.
Drodzy Państwo, tak naprawdę mówiąc o diecie celem redukcji nadprogramowych kilogramów, to kwestia też takiego przemyślanego konsumowania pokarmów i często zasada, którą słyszę od pacjentów, że wystarczy tylko MŻ, czyli mniej jeść, ona nie do końca się sprawdza w praktyce, bo jeżeli jemy mało, to czujemy głód. Jeżeli czujemy głód, często pojawia się kompulsywne jedzenie. Tak więc zwróćmy uwagę na jakość produktu, na to, żeby może nie do końca mniej jeść, ale na to, jakie produkty spożywamy, żeby była tam ta matryca pokarmowa. Matryca pokarmowa, na którą składa się błonnik pokarmowy, łuska, nieoczyszczone ziarna, warzywa, owoce również w postaci jakby nieprzetworzonej. I to będzie dawało ten efekt sytości, że po spożyciu tego pokarmu bodźce z przewodu pokarmowego docierają do naszego ośrodka głodu i sytości, dając odczucie sytości. Tak więc umiarkowanie w spożyciu będzie bardzo dobrą radą. Bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeżeli się Państwu podobało, zachęcam do pozostawiania kciuka w górę i do zasubskrybowania kanału. Dziękuję.